Cześć, moja kochana brygado. Gotowi na poranną dawkę kawy i nowinek? Mam dla Was coś specjalnego, żeby ten dzień zaczął się z uśmiechem i pozytywną energią. Specjalnie dla Was przeszukałam czeluście internetu, a konkretnie Reddita, żeby wyłowić same perełki z ostatnich godzin. Wiecie, co lubicie, prawda? Zacznijmy od czegoś rozczulającego. Na A F pojawiło się zdjęcie zwierzaka, który naprawdę wie, jak pozować do zdjęć. Użytkownicy zastanawiają się, czy jest kinda handsome, a ja powiem wam, że jest przeuroczy. Jego spojrzenie po prostu rozbraja i od razu robi się cieplej na serduszku. Prawda, że urocze? A teraz coś, w czym pewnie nie jeden z nas się odnajdzie. Klasyczny Meyer, czyli ja w realu. Tym razem chodziło o tę chwilę, kiedy życie rzuca ci kłody pod nogi, a ty, no cóż, po prostu próbujesz przetrwać z godnością. Mem wywołał lawinę śmiechu i westchnień zrozumienia, bo kto tego nie zna, no wiesz? Przejdźmy do czegoś z pazurem. Na Clever Comebacks ktoś pokazał genialną odpowiedź na zaczepkę o skromne początki. Udowodnił, że wielkość często rodzi się z małych rzeczy i nie ma się czego wstydzić. To taka mała lekcja pokory i siły, podana w bardzo dowcipny sposób, co? A skoro już przy ciętych ripostach jesteśmy, na Murdered by Words ktoś dosłownie zamordował słowami czyjąś złośliwość. Odpowiedź była tak celna i miażdżąca, że internauci piali z zachwytu. Czasem trzeba postawić kropkę nad i w elegancki, ale stanowczy sposób. Teraz coś prosto z funny, co wywołało salwy śmiechu. Ktoś opisał sytuację, w której she got him good, czyli dziewczyna czy kobieta genialnie wymanewrowała faceta. Detale są kluczowe, ale efekt końcowy jest przezabawny. Warto pamiętać, że kobiety potrafią zaskoczyć, no wiesz. Mam dla Was coś naprawdę niezwykłego i wzruszającego. Na B M A Z pojawiła się historia o ogrodniku, który zranił się cierniem, a małpka została jego lekarzem. Zwierzęta potrafią być tak empatyczne i pomocne. To pokazuje, jak silna potrafi być więź między człowiekiem a naturą. Prawda, że piękne? Skoro już o ciepłych uczuciach mowa, na Madame Smile ktoś podzielił się zdjęciem lub historią zatytułowaną True Love.
To coś, co po prostu sprawia, że uśmiech pojawia się na twarzy bez powodu. Małe gesty, wzajemne wsparcie. To właśnie buduje prawdziwe szczęście. Idealne na dobry początek dnia dla mojej kochanej brygady Pęcitą. Na koniec porcji z Reddita coś z Madlads, czyli oszalonych, ale w pozytywnym sensie ludziach Konko. Tym razem chodzi o Mad Neighborhood. Mieszkańcy wymyślili coś nietypowego, co rozbawiło cały internet i pokazało, że sąsiedzi potrafią zaskoczyć i wprowadzić trochę szaleństwa do codzienności. No to tyle z Reddita na dziś. Ale mam dla Was jeszcze małą wisienkę na torcie, taką wesołą ciekawostkę na dobry początek dnia. Wiedzieliście, że wydry morskie śpią, trzymając się za łapki, żeby nie odpłynąć od siebie? Urocze, prawda? No to jak, gotowi na podbój świata po takiej dawce pozytywnej energii? Moja kochana brygado. To już wszystko na dziś. Pamiętajcie, żeby uśmiechnąć się do siebie i do innych. Miłego dnia i do usłyszenia jutro przy kolejnej kawie. A źródła tych wszystkich rewelacji znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem.